Siemano, z tej strony Mendi, dzisiaj ze mną jest... Kto ty jesteś?
Ja, Doski, siema!
Tak, i dzisiaj razem...
Dopiero co się pojawiłem.
Tak, dzisiaj razem z Doskim to zobaczymy, czy Jenna atakuje Brookhaven RP. Kojarzysz Jennifer, Jennę?
Dobra. No, kojarzę, kojarzę, kojarzę.
No to jest największy TikToker, YouTuber, hacker. I ona ogólnie, wiesz w ogóle na czym to polega te często też. Ona banuje dużo dziewczyn, jak jej przeszkadzają, ale też, a chłopaków...
Mhm. A ja widziałem, no i właśnie jak jakiś chłopak, wiesz, odmówi jej czy coś, to ona też go banuje, widziałem.
Znaczy chodzi o to, że ona... Tak. No. Tak, dziewczyny banuje nieraz często, że jest o nie zazdrosna i dlatego, a chłopaków banuje, jak się z nią nie, jak ktoś się z nią umówi, to wtedy banuje mu konto i hakuje mu konto. To jest największy haker, jaki istnieje.
To ona chyba nie lubi odrzucenia.
No i ty tak samo, nie, ona właśnie lubi być odrzucona chyba. Znaczy właśnie wtedy nie banuje. Więc no, drodzy widzowie, zostawcie tu łapkę w górę, to będziecie bezpieczni od Jenny.
Nie,
Subskrypcję też, to będziecie wiedzieli, jak się przed nią bronić. A w dzisiejszym odcinku zrobimy...
lepiej tak, lepiej zostawcie.
W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś śmiesznego, żeby wystraszyć ludzi na Brookhaven. I sami się za nią przebierzemy.
<gasps>
Tak jest, sami się za nią przebierzemy, więc drodzy widzowie, lecimy teraz na stronę Robloxa. I jak widzicie, jesteśmy teraz na G.A.G. Jennifer. <laughs> Zebrałem sobie trochę Robuxów, żeby kupić sobie jej animację.
Na stronce, no.
Tutaj mamy wszystkie itemy, show items. I wszystko sobie to kupię. Mamy jej animację, kupuję. A, tylko muszę odświeżyć stronę, żeby zaresetowały się Robuxy.
Widzowie, widzowie, bo to jest gruba inwestycja, naprawdę potężne ilości Robuxów są teraz przelewane.
No około 1000 Robuxów. <laughs> Dobra.
Musicie to docenić.
Pirate Animation kupiona. Ona takim chodzi, Pirate Animation. No to trzeba to kupić, tak? Okej.
Dawaj, dawaj.
Kolejne wchodzimy w jej ciuchy. To jest to. Więc no kupujemy. Za 5 Robuxów. Mus to mus, tak? Żeby udawać Jennę, trzeba to kupić. <laughs> Mimo wszystko.
A, no trzeba 1 do 1, co nie? Bo tak to ktoś może...
1 do 1 mamy. Anime Surprise, czyli twarz, także trzeba to kupić 70 Robux. Jejku, ile już to wydałem? Widzowie, policzcie i napiszcie w komentarzu, ile Robux wydałem na ten odcinek. Masakra, tyle Robux wydałem na ten odcinek, ale dobra, zaraz będziemy musieli wejść sobie i postraszyć ludzi. Zobaczymy reakcję ludzi i co w ogóle będzie. Dobra, i teraz jeszcze Cinnamon Hair. O, ona ma cynamonowe włosy?
Uuu, co to za taki chyba brązowo-rudy to chyba jest.
O. <laughs> No, znaczy taki w ogóle dobra, ale no skupujemy to 80 Robux.
Czy nie?
No trzeba to trzeba, tak? <laughs>
Mus to mus.
Dobra, no i ona wygląda tak. Ja mniej więcej sobie wcześniej już sprawdziłem, jak to trzeba ubrać wszystko, więc wchodzimy teraz w katalog. Teraz tak. Trzeba to i to ubrać. Koszuleczkę ściągamy, to ściągamy, to ściągamy. To ubieramy. I teraz tak, wchodzimy w animation.
I piratę, piratę, piratę. Ona ma cały piracki styl chodzenia, dobra. Okej, ona ma taki styl chodzenia. I teraz musimy jeszcze przejść w body. Czy da radę założyć jakoś całe body? Da radę założyć całe body. Jest to woman? Zaraz zobaczymy. Tutaj trzeba wpisać a girl Jennifer. I zobaczymy, jakie ona ma dokładnie ten body, ciało. Ma głowę i ciało taką. Zobaczymy, jak ona się nazywa. Woman head i woman torso. Więc woman to. I teraz powinniśmy mieć typowo to i to usunąć. To, to i cinnamon i piratę.
No i jak już?
Chyba już to mamy gotowe.
Dobrze ci idzie?
Dobra, widzowie, mamy aktualnie chyba założone wszystko. No to co? Trzeba to sprawdzić teraz tutaj.
No to teraz wchodź.
Dobra.
No, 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 wchodź na Robloxa.
Patrz na to.
O! I co się zepsuło?
Coś się chyba zepsuło.
<chuckles> Chłop za babę się przebrał.
Nie, poczekaj, bo ja nie mam ten rąk jak kobieta.
No, jesteś man, a nie woman.
No, poczekaj, to chyba trzeba naprawić.
Musisz chyba zdjąć obecne, czy coś.
To jest...
Albo wyjść i wejść musisz.
Muszę chyba wyjść i wejść, to jest straszne. <laughs> Nie.
<chuckles> Ja wiem, jak wygląda.
Widzowie, przepraszam, ja wyglądam strasznie.
Ale patrz, jak się wszyscy ubrali. <chuckles>
Ale nie. No to nie, to jeszcze nie to. To jeszcze nie to, widzowie, jeszcze nie to. Dobra, już to robię, już to robię, już to robię. Już wchodzimy z powrotem na serwerek, który jesteśmy. Mam nadzieję, że teraz da mi dobre rączki. O, dobra, jestem.
Chyba cię widzę, chyba tak, chyba jest git.
O, tak, to ja! Dobra, to działa.
Jest dobrze, jest dobrze, no.
O, to, pa na to.
<laughs> Jak chodzisz?
To jest ona, ona tak serio chodzi, wiesz?
<laughs> Co jest?
Ej, ty, jeszcze musimy zobaczyć.
Masakra.
Ja już wiem, co zrobimy jeszcze.
No, no, no.
Tu. A. Girl. Jennifer. O, patrz na to! <laughs>
O, masz jeszcze nick nad głową.
No, ona, jo!
Co jest?
Jestem prawdziwym teraz hakerem. Zobacz, od razu wszyscy się do mnie ten.
Jak ty śmiesznie chodzisz.
No, ale ona taki ma wszystko, to jest wszystko, co ona ma.
No, no, no.
Teraz wiemy ten. <laughs> Jestem prawdziwym hakerem TikTokowym. Ojejku.
Nie boisz się mnie, że cię zbanuję?
Ja, ale fajnie to wygląda.
No wiesz, że cię zaraz hakuję.
Co?
Dobra, cię zhakuję.
Nie! Dobra, ja uciekam, nara! Idę stąd. Ja zostawiam łapkę w górę i suba.
Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie!
Proszę, nie hakuj, nie hakuj!
Chodź tu do mnie! Chodź tu do mnie!
Nie, co ty masz? Masz siekierę, nie!
Chodź tu do mnie! Chodź tu do mnie!
Nie, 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 nie. Policja, policja, halo, halo, policja, mam hakera!
No nie.
Pomocy.
Dobra. O, patrz, goni ją! Ona ucieka ode mnie! Ona ucieka ode mnie! O, <laughs> ucieka!
Co jest? Ale ty strasznie chodzisz, to jest creepy.
Co ma to? No, ale co ma to? Ja gonię ją! O, <laughs> nie, to...
Dawaj, dawaj. No, dopadłeś, nie!
A. <laughs> Ej, dobra, ale ludzie...
Nie!
Ej, tą teraz dopadnę, patrz.
Proszę, nie, nie, nie.
O.
Dawaj.
O, też ucieka, pa, pa, pa. O, nie, stoi.
<laughs>
O, co? Ty patrz tego, weźmiemy hakera. Patrz, haker.
Dawaj go.
I co teraz? I co teraz? Mam cię. Dobra. O, ale jaki malutki.
No to taki mały. <chuckles> No.
Jaki mały.
Taki mały słodziaczek.
Coś piszą. Nie wiem, co pisze. Nie wiem.
No bo to po jakiemu to jest, kurczę? Po jakiemuś turecku chyba.
Nie wiem, po jakiemu to jest. Elo, o, ktoś tu jest, ale jest elo.
<chuckles> O, elo! To chyba Polaczek.
<laughs> Dobra, ale teraz tak, musimy iść do kogoś do domku i ten... Tam ktoś jest, patrz, tu, dawaj, dawaj, do nich.
Idę, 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 idę.
Czy ktoś jest koło domku gdzieś? Musimy, wiesz, gdzieś skoczyć. Bo wiesz, Jenna atakuje bruchę.
No, napad trzeba zrobić. <chuckles>
Napad, napad na dom. Napad na twoje serduszko. <laughs> A później pan. A później hakujemy ci konto.
Tak, tak, tak.
Coś tu jest? Nie.
Ale mi nie zhakujesz, prawda? Proszę.
Nie, nie, spokojnie. O, ty, jest tu, patrz. Ucieka, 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 zobacz. <laughs>
Tak? O, o! <laughs> Widzę.
Mamy ją, mamy ją, mamy ją.
<laughs>
Dobra, ej, będzie Jenna na rowerku. <laughs>
O, też sobie, to ja sobie wezmę jakieś autko.
Ej, tu są ludzie, po. Wow. Ej, tu jest ktoś. Dobra, bierzemy.
Jadę do ciebie.
<laughs> Nie, ale... O nie, uciekła!
Ile tu ludzi jest?
Wylogowała się! Albo zhakowałem ją.
<laughs> Albo tak, bana jej dałeś, co jest?
<laughs> Dałem jej bana. <laughs> Ej, w ogóle trzeba tak widzowie zrobić.
Ty, ja cię gonię.
Kto nie będzie wiedział, kto nie będzie oglądał tego odcinka, zaprosimy was widzów na serwer i zrobimy trzy na przykład taki Agil Jennifer, będziemy się zgadnić, które to ja. O.
Oho.
<laughs> Wchodzimy do jakiegoś domu, ale nikogo nie ma w domku. Ej, tu są ludzie jadą, patrz ile ludzi. Cześć.
Widzę, wszyscy za tobą jadą, co jest?
Oni wszyscy za mną chodzą, co jest? Ale to nie widać, że to ja, Mendi.
XD.
I to nawet nie są Polacy, to mnie nie znają.
No tak, jest inny nick nad głową przecież.
Jeżeli się zainteresowali tym, no dobra, widzowie, ja tak na razie zostaję. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, wbijajcie do Doskiego. Na razie, no, do kolejnego odcinka.
Oj, tak, tak. Siema!